Dobra, mikrofon zapięty, elegancko. Oh, ale mi się dzisiaj miejscówka trafiła. Elegancka dosyć, więc od tygodnia e, jeżdżę tym oto Citroenem C cztery w dosyć zwykłym, średnim wyposażeniu feel pack, czyli to nie jest taki super drogi samochód, jest tylko trochę drogi. To jest mój drugi raz za kierownicą Citroena C cztery. Pierwszy raz jeździłem gdzieś tam na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, w pierwszym kwartale w dieslu, w automacie. Teraz trafiła mi się benzyna w manualu, sto trzydzieści koni mechanicznych i po tych siedmiu dniach największa zaleta Citroena C cztery jest to super komfortowe zawieszenie na tle wszystkich niemalże konkurentów, jakimi jeździłem. No, że żeby uzyskać taki poziom komfortu, to trzeba tam wziąć jakiegoś, nie wiem, Volkswagena Golfa z D C C albo Seata Leona D C C, a jeszcze lepiej to Cuprę Leona, żeby tak fajnie nierówności były tłumione i tak cicho, żeby były one tłumione. Mamy też naprawdę fajnie wyciszone wnętrze. Właśnie na mnie robi największe wrażenie te wyciszenie zawieszenia, ale przy prędkościach autostradowych też jest bardzo przyjemnie. Chociaż czytałem w internecie opinię, że na autostradzie jest kiepsko, więc jak widać ilu recenzentów, tyle opinii. Z mojego punktu widzenia jest ok. I reszta samochodu jest po prostu bardzo dobra, nie wchodząc w szczegóły teraz. E, wady. Wady, wady, wady. Największe wady tego samochodu, bo przed chwilą powiedziałem największe zalety. Spróbuję to przyprezentować. Więc na postoju nie działają wycieraczki. Autentycznie. Teraz podjadę trochę do przodu. Jedynka, zrzucam ręczny, ruszam, jadę. Wycieraczki działają. Zatrzymam się. <laughs> Wycieraczki nie działają. No więc jest to drobna upierdliwość, bo odbierając ten samochód utknąłem w korku przed Łodzią, bo zrobiła się mega ślizgawica i zaczął mi śnieg sypać na szybę z deszczem. I ja nie mogłem, stojąc w korku, po prostu przetrzeć sobie przedniej szyby. To jest jakiś babol, który jest do poprawienia w oprogramowaniu, ale kurde, szkoda, że takie rzeczy w samochodach produkcyjnych mają miejsce. Druga wada drobna, taka naprawdę już drobniejsza, to jest silnik troszkę bardziej warkocze na tle trzycylindrowych silników od Volkswagena albo od Nissana, albo w Hyundaiu i dwadzieścia też fajne trzy cylindry spotkałem. Że ten silnik jest ekonomiczny, dynamiczny i generalnie bardzo fajny, ale Volkswagen, Nissan właśnie i Hyundai są delikatnie bardziej ciche, komfortowe, ale to nie jest coś, co należy jakoś tam przesadnie brać pod uwagę. To, co mnie trochę bardziej irytowało, a dokładniej mojego psa, to że linia bagażnika w tym samochodzie jest naprawdę ścięta, bo to jest S U V coupé, to jest taki crossover Cholera wie, co to jest i jak tutaj sobie zajrzymy, to ten dach tutaj opada, w związku z czym mój owczarek niemiecki tutaj nie jest zbyt szczęśliwy, jak podróżuje w bagażniku. Więc dla posiadaczy psów to może być problem, natomiast jeżeli ktoś nie ma dużego psa, to myślę, że w ogóle nie powinien się tym przejmować, co teraz powiedziałem. Ostatni problem tego samochodu, kurde, czemu ja nie wziąłem rękawic, jest minus sześć stopni. Ostatni problem tego samochodu, konkretnie tego egzemplarza, to jest skrzynia manualna. Mamy tutaj taki oto lewarek. Ja wolałbym automat, no więc to jest dla mnie takie mm, niezbyt wygodne, ale automat jest i można go sobie zamówić. Co tam jeszcze? Powiedzmy sobie o cenach tego samochodu, więc ceny Citroena C cztery w wersji feel pack jeden dwa, trzy cylindry, sto trzydzieści koni mechanicznych. Silnik ten jest montowany od lat w P S A ze skrzynią manualną. Gdy do tego dorzucimy alarm podgrzewania kierownicy, siedzeń, system bezkluczykowy, system bezpieczeństwa, to wychodzi nam sto jedenaście tysięcy złotych. Ale kurde mi zimno w ręce. I ja pitole. Ach, muszę rękawice znaleźć. Od tej strony tak to wygląda. Jeżeli chcemy automat, musimy dorzucić siedem tysięcy złotych. I dobra, ale trzymajmy się tej kwoty sto jedenaście tysięcy złotych i e, wersja z manualem. Skoda Scala z silnikiem sto dziesięć koni mechanicznych wychodzi osiem tysięcy złotych taniej. Honda Civic pięciodrzwiowa wychodzi pięć tysięcy złotych taniej z silnikiem sto dwadzieścia sześć koni mechaniczne. Seat Leon sto trzydzieści koni mechanicznych wychodzi dokładnie tyle samo. Skoda Scala sto pięćdziesiąt koni mechanicznych też z manualem wychodzi tysiąc złotych drożej. Czyli, czyli co? Ale mi zimno w ręce. Idę się zagrzeć zaraz. Czyli... No to jest jeden z droższych samochodów, tak? A, idę do środka, nie mogę tutaj. A, o, muszę się zagrzać, moje paluchy, o rety. Dobra, nagrywamy dalej. Skończyłem na tym, że w sumie jest to jeden z droższych samochodów z tych wymienionych. Chciałem powiedzieć, że to jest jeden z droższych samochodów w tym segmencie, ale tak do końca, kurde. Ach, wyjdę sobie na zewnątrz. Że tak naprawdę te samochody jak Skoda Scala, Honda Civic, Seat Leon to nie są konkurenci Citroena C cztery, bowiem Citroen C cztery ma większy prześwit. Citroen C cztery jest bardziej takim crossoverem, który po prostu, no nie jest auto terenowe, ale umożliwia jazdę bezstresową po bezdrożach i wjeżdżanie na krawężniki też umożliwia, więc pod tym względem jest to lepsze auto, bardziej uniwersalne i za to się właśnie płaci. Jeżeli chodzi o wymiary zewnętrzne, no to mamy cztery przecinek trzydzieści sześć metra długości. Dokładnie tyle samo mierzy Skoda Scala, dokładnie tyle samo mierzy Seat Leon w hatchbacku. Volkswagen Golf ósmej generacji jest osiem centymetrów krótszy, Honda Civic pięciodrzwiowa jest szesnaście centymetrów dłuższa, a Renault Arkana, czyli S U V taki coupé od Renault, chodzi w zupełnie innym segmencie, bowiem jest aż dwadzieścia jeden centymetrów dłuższy. Teraz sprawdźmy, jak to wszystko ma się do siadania za samym sobą, bo ja już siadałem za samym sobą w tym samochodzie <clears throat> Ale mam sklerozę i nie pamiętam, jak to jest. Przerzucę tutaj tylko zmarzniętą wodę i zabawki mego syna. Dzisiaj mam dużo grubszą kurtkę, więc może być mi ciaśniej. Ale no dotykam, dotykam do oparcia, jestem tam wygodnie ustawiony pod tą dużą kurtkę, ale generalnie jest spoko moim zdaniem pod względem przestrzeni na tylnej kanapie. Skoda Scala ma chyba trochę więcej miejsca, ale, ale nie narzekałbym za bardzo. Jeżeli chodzi o miejsce na głowę, uwaga, no to też jest spoko. A mam taką naprawdę solidną kurtkę dzisiaj na sobie, więc jest ok. Dobra, bagażnik. <clears throat> Bagażnik. Bagażnik jest spoko poza tym ścięciem nieszczęsnym. Tutaj jest podwójna podłoga bagażnika. Ja to wsadziłem na to taki pokrowiec, żeby mój pies nie zmaltretował tej tutaj właśnie podłogi bagażnika, tak? Natomiast pod spodem, jak widzicie, jest tutaj włożona półka bagażnika, więc jest miejsce na... Nie mogę tego teraz wsadzić. Jest miejsce na półkę bagażnika, co jest niezwykle ważne, bo z tą półką bagażnika to często gęsto nie ma co zrobić w samochodzie. Bagażnik jest jak na ten segment, no standardowy dosyć. Jeżeli chodzi o głębokość, problemem jest właśnie tutaj te ścięcie, że mój owczarek niemiecki te uszy kładzie po sobie i raczej czeka na wyjście z tego samochodu niż na dłuższe podróże. I tyle. A nie, jeszcze muszę powiedzieć o innych bagażnikach przecież. Więc trzysta osiemdziesiąt litrów i to jest tyle samo, co ma Volkswagen Golf i Seat Leon. Też mają po trzysta osiemdziesiąt litrów. Honda Civic dłuższe auto ma czterysta dwadzieścia litrów, Skoda Scala ma czterysta sześćdziesiąt siedem litrów. Nie wiem, jak tam jest ta przestrzeń wygospodarowana, ale faktycznie ten bagażnik jest tam trochę większy i bardziej użyteczny, nie jest tak ścięty. Natomiast Renault Arkana ma ponad pięćset litrów bagażnika, czyli dużo więcej, ale to jest też samochód dwadzieścia centymetrów dłuższy. To, co mnie zaskoczyło jeszcze pozytywnie w tym samochodzie, to że mamy podwójny wydech. Proszę, tutaj jest jedna końcówka, tutaj jest jed-, druga końcówka i gdy zerkniemy pod, to się okazuje, że to wszystko jest połączone z tłumikiem i tu nie ma ściemy żadnej, czyli mamy dwie końcówki układu wydechowego na trzy cylindry. To jest naprawdę no bogatości a, układ wydechowy. I co? I przechodzimy do wnętrza. Super, bo mi zimno. Zapisałem sobie, że wnętrze jest bardzo fajne, funkcjonalne, wygodne, e, dobrze wykonane. Mamy dużo przycisków fizycznych. Tutaj na przykład mamy sterowanie klimatyzacją. E, mamy tutaj lewą strefę, prawą strefę. Można to zsynchronizować tutaj. Tutaj mamy tryb auto, ale tego chyba nie chcę.
O tak, chcę, żeby to było. Mamy podgrzewanie szyby przedniej, tylnej, wewnętrzny obieg, podgrzewanie foteli, także wszystko jest na skrótach, wszystko jest elegancko zrobione. Kolejna fajna rzecz, mamy zarówno U S B C tutaj, jak i tutaj mamy zwykłe U S B A, więc można jednym i drugim kablem się wpiąć do tego samochodu. Mega na plus. Wszystko jest fajnie wykonane, to są miękkie materiały, wszystko sprawia wrażenie dobrze spasowanego, ale takie Peugeoty i Citroeny zapamiętałem z ostatnich lat. Tutaj jakościowo jest bardzo dobrze już od czasów trzysta osiem z roku dwa tysiące czternastego czy trzynastego. Tutaj naprawdę nie mam się do czego przyczepić. Co mamy jeszcze? Podgrzewaną kierownicę tutaj na przykład. To mi zawsze, tego mi zawsze brakowało w samochodach z P S A. Zaczęło się to pojawiać. Podgrzewane fotele, jak wspominałem, są tutaj trzystopniowe, to się w ogóle zapamiętuje po wyjściu z samochodu, więc jest super fajnie. Kamerę cofania mamy bardzo ok. Co prawda nie jest to najlepsza jakość na rynku ciągle, bo na przykład to, co widziałem w Hyundaiu Tucson, to mnie wyjęło z butów, bo Hyundai Tucson ma kamery cofania jak z najlepszych Mercedesów. A to jest po prostu dobre. Jest dużo lepsze niż w poprzednich samochodach z P S A, więc kamera cofania na plus. Dobra, porozmawiajmy sobie jeszcze o tym ekranie centralnym. Ekran centralny ma parę funkcji, których nie odkryłem wcześniej, e, przy poprzednim teście. Tutaj mamy przycisk, jak go wciskamy, teraz możemy się wrzucić na przykład w liczniki i ja mam w tej chwili taki mikroobrotomierz i mikrowskaźnik temperatury. Możemy to wyłączyć w cholerę, jak widać. Możemy też wejść sobie w komputer tutaj i mamy zużycie paliwa. Proszę bardzo. To jest po mieście i trochę stania tutaj. E, więc e, no jest to takie miniaturowe jak w Volkswagenach I D trzy na przykład, e, albo jak w Skodzie Enyaq, wydaje mi się, też jest taki mały wskaźnik, e, albo jak w D S trzy. I czy to w czymś przeszkadza? Raczej nie. Skupmy się na tym ekranie, który ma dziesięć cali. To są takie dosyć szerokie te wyświetlacze w C cztery montowane i możemy tutaj wyświetlić Android Auto, możemy tutaj wyświetlić CarPlaya. W porównaniu do innych modeli pojawił się przycisk Home, z którego teraz łatwo jest dojść do wszystkich opcji samochodu, bo kiedyś tego przycisku nie było. No jest ok. Nie jest to najszybsze na świecie, nie jest też najwolniejsze na świecie, działa to poprawnie, a więcej od multimediów nie wymagam. To, co mi się podoba w motoryzacji, to że pojawia się Android Automotive, nie mylić z Android Auto, który naprawdę działa fajnie, więc z chęcią bym tu na przykład zobaczył Android Automotive, bo jest to fajna opcja, o co mi chodzi, można zobaczyć w teście Volvo V dziewięćdziesiąt Cross Country. Szyba przednia może być podgrzewana, ale nie jest. E, może być tutaj zainstalowany dach panoramiczny, ale w tej wersji nie jest zainstalowany, jeżeli ktoś by sobie tego życzył. No i co jeszcze tu można powiedzieć? Miejsca na nogi jest dość, bo ja na przykład się denerwuję w Peugeotie trzy tysiące osiem, który jest naprawdę niezłym suwem, że trzeba nogi trzymać o w ten sposób, bardziej ściśnięte. Natomiast w tym samochodzie ta konsola centralna, e, jest taka dosyć płytka, dzięki temu można sobie kolano ładnie wyłożyć, więc to jest na plus, że miejsca dla wysokich osób jest tutaj Pod dostatkiem. Mamy tutaj wygodny, miękki podłokietnik lewy. Może nie jest jakiś super miękki, ale jest wygodny, nie marudziłbym. To też jest miękkie, to też jest miękkie. Tutaj mamy podłokietnik prawy, też wygodny, jest też wysuwany, na wysokość nie jest regulowany, ale jak na moje potrzeby jest bardzo ok. Niektóre samochody, jak na przykład Mitsubishi Eclipse Cross, miało ten podłokietnik szerszy, ale za to ten się wysuwa, więc, więc jest w porządku. To, co mi trochę nie pasuje już, biorąc pod uwagę, że to jest manual sam w sobie, ja nie jestem zwolennikiem manuali, to, że ma dosyć długą dźwignię zmiany biegów, że jak się trzyma tutaj rękę, to ten lewarek mógłby być spokojnie o tyle krótszy i by się wygodniej te biegi zmieniało. On jest taki długaśny i no, w Hondach na przykład jest to lepiej rozwiązanie. W Hondzie H R V ten lewarek jest taki fajny, króciutki, a tutaj jest taki po prostu kij zamontowany. Nie jest to jakiś dramat, ale też widziałem właśnie lepsze rozwiązania. I to tyle, nagrajmy sobie coś z jazdy w takim razie. Hurra! Mamy też lampkę z tyłu, którą uruchamiamy tutaj. Bo na przykład w Mitsubishi Eclipse Cross sprzed tygodnia, jak się tutaj uruchamiało lampkę, to ta z tyłu się nie uruchamiała. Ale dobra, do konkretów. Oret, jak w tych kurtkach zimowych. Niewygodnie. Nienawidzę zimy pod tym względem. Dobra, ruszamy więc. O, wycieraczki się włączyły, bo ruszyłem, no. O cholerę chodzi. Eee, pod maską mamy silnik benzynowy turbodoładowany jeden dwa, trzy cylindry, sto trzydzieści koni, dwieście trzydzieści niutonometrów. Silnik ten jest znany z P S A już od lat wielu. Ja pierwszy raz chyba w dwa tysiące piętnastym roku jeździłem samochodami z tym silnikiem, więc jeżeli ktoś się obawia a, o trwałość tego typu jednostek, ten spokojnie na pewno znajdzie w internecie opinię na ten temat. Jeżeli chodzi o jazdę, to jest zaskakująco dynamicznie, nawet na autostradzie, kiedy jechałem załadowany, miałem cały samochód po dach, żona, dziecko, pies, kot, bagaże i jechaliśmy po prostu obładowani maksymalnie. Kurde, jedziemy teraz po drodze szutrowej i jest tak cicho i przyjemnie w tym samochodzie. Biorąc pod uwagę to, co jest pod kołami, jest naprawdę super. Jeżeli chodzi o parametry, zero sto pojawia się na liczniku po osiem i dziewięć dziesiątych sekundy. To jest naprawdę niezły czas, bo ten samochód waży zaledwie tysiąc dwieście pięćdziesiąt kilogramów w tej wersji. Prędkość maksymalna wynosi dwieście kilometrów na godzinę. Naprawdę bardzo przyjemnie się tym jeździ, jeżeli chodzi o dynamikę. Na szóstym biegu ten samochód po prostu na autostradzie śmiga jak należy. Jeżeli komuś nie pasuje manual, jak mi, ten może wziąć sobie ośmiostopniowy automat, a, który w teorii jest bardzo dobry, a w praktyce czytałem test tego samochodu szanownego pana Złomnika i pan Złomnik pisze, że ten automat trochę szarpie. Jestem w stanie to uwierzyć, ale sam nie jeździłem benzyną w automacie. Jeżeli chodzi o zużycie paliwa po mieście, jest bardzo przyzwoite, osiem, osiem i pół litra po mieście Chełmie, po mieście Łodzi mi wychodziło.
A na krótkich odcinkach tam typu pięć kilometrów, a może i nie, a może i to były krótsze odcinki jeszcze. Na trasie ile pali nie wiem, bo nie zapisałem sobie, bo stwierdziłem, że zapamiętam i oczywiście nie zapamiętałem, ale nie jestem pewien, czy to było sześć, siedem czy siedem i siedem litra, a jechałem przez większość trasy sto czterdzieści kilometrów na godzinę po autostradzie. I podsumowując to jakoś sprytnie, więc jest to jedno z fajniejszych aut w segmencie. Citroen C cztery kupuje mnie głównie komfortem, tak, bo no naprawdę, żeby w jakichś wagach taki komfort uzyskać, to często trzeba dodawać D C C, ustawiać je w tryb komfort i generalnie kombinować bardziej. Tutaj to mamy po prostu prosto z fabryki, on jest komfortowy. E, rzeczywiście, jeżeli jest bardzo silny wiatr i jedziemy po autostradzie i wyjeżdżamy zza ekranów akustycznych, potrafi delikatnie bujnąć, ale dla mnie nie jest to taki dramat, ja wolę jednak komfort w mieście. Jedyny problem z tym samochodem to mam taki, że szkoda, że nie ma wersji kombi. Naprawdę wersja kombi z takim większym bagażnikiem bardzo by mi się podobała. Tutaj mamy takiego hatchbacko crossovera, cholera wie co to jest. I trzeba mieć też na uwadze, że z Honda Civic pięciodrzwiowa i Skoda Scala też mocno dają radę, tak? Że to te samochody warto brać pod uwagę. One mają mniejszy prześwit, ale dają radę. Renault Arkana i Seat Leon mniej dają radę, bo Renault Arkana jakoś tak tam komfortu mi trochę zbrakło delikatnie. Natomiast w Seacie Leonie komfort był w miarę ok, wyciszenie może było trochę gorsze, ale w Seacie Leonie to multimedia to, to jest dla mnie po prostu za dużo. No i tyle, co chciałem powiedzieć na temat tego samochodu. A jutro rano jadę odwieźć tego Citroena do Warszawy i jadę pobrać Citroena C trzy Aircross po liftingu. Nie wiem z jakim silnikiem, ale od jutra będę nim śmigał. I to tyle. Dziękuję. Do usłyszenia. Nie, do zobaczenia w sumie. Jesteśmy na YouTubie przecież. No, elonara. A, i wszystkiego dobrego w nowym roku, bo to chyba będzie w ostatnie dni tego roku ten film wpadnie, albo w pierwsze dni przyszłego roku, w sensie dwa tysiące dwudziestego drugiego. Dobra, tyle.